Mhm.
To teraz ja sprawdzam.
Dobra, idę patrzeć do ciebie.
Dobra. Się nie wystrasz.
Ciebie?
No.
Ja kiedyś miałam tak, że moja przyjaciółka na zielonej szkole, którą chłop...
Halo?
No halo?
<laughs> No, halo.
No, miałam koleżankę, która na zielonej szkole, ona się zawsze codziennie się malowała i chłopaki, yy, w sensie zmazała makijaż, nie? I poszła do chłopaków do pokoju, a oni tak, ja pierdolę, co się z tobą stało?
No.
Bo nagle się okazało, że nie ma brwi, e, wiesz, kurwa, to wyglądała, wyglądała zupełnie inaczej, nie? Ale to chyba nie case w twoim przypadku, bo ty wyglądasz olśniewająco, Natalia.
Ale ja mam nadal makijaż, tylko po prostu włosy mam zmoczone i pofarbowane, Kasiu.
No właśnie, dlatego to mówię.
<laughs> Hmm. Mega beka.
Wyglądasz trochę jak Arielka skrzyżowana z Ursulą.
Ej! Night Market.